Kacperek to roześmiany, ale bardzo chory chłopczyk. Urodził się z rozszczepem krtani trzeciego stopnia. Jest to bardzo rzadka wada wrodzona, która występuje u zaledwie kilkudziesięciu osób na całym świecie. Próbowaliśmy się leczyć w Polsce, niestety nieskutecznie. Dlatego znaleźliśmy ośrodek w Stanach Zjednoczonych, który zgodził się zoperować Kacperka. Zbieramy fundusze na leczenie w Stanach Zjednoczonych, dokładnie w Bostonie. Leczenie będzie długotrwałe. Najpierw ponowna operacja i od tego zależy wszystko. W późniejszych latach co roku będą to wyjazdy na kontrolę, ewentualnie sprawdzanie, czy wszystkie szwy trzymają się i operacja się udała. Chciałabym serdecznie podziękować organizatorom dzisiejszego koncertu, którzy bezinteresownie wyciągnęli do nas dłoń, zorganizowali wspaniałą akcję, dzięki której możemy zebrać fundusze na leczenie Kacperka. Takich akcji było już do tej pory kilka, organizowanych przez tak naprawdę tych samych ludzi, którzy cały czas nas wspierają i ciągle pomagają. I mam nadzieję, że pewnego dnia Kacperek sam będzie mógł powiedzieć do nich dziękuję za wszystko.
Głównym pomysłodawcą dzisiejszego koncertu Pomóżmy Kacperkowi doczekać jesieni życia był Włodzimierz Gązwa, który z całym stowarzyszeniem ze szkoły nr 1 w Przeworsku włączył się w organizację tej akcji. Pomagali pracownicy Środowiskowego Domu Samopomocy w Przeworsku. Duże znaczenie ma też pomoc ze strony starostwa. Nie można zapomnieć tutaj oczywiście o przychylności ze strony pani burmistrz miasta Przeworska, pani Marii Dubrawskiej-Lichtarskiej. Myślimy, że to nie jest pierwsza i ostatnia tego typu akcja na rzecz pomocy Kacperkowi. Przyszłość pokaże, co jeszcze będziemy mogli zrobić dla tego dzielnego przeworszczanina.
Jaki dziecko masz? Wspaniały chłopak, no mówię ci. O proszę, jak wygląda, nie? O proszę, tak? No proszę, no. Tak, podobasz mi się też, wiesz, mówię ci tak, że naprawdę jesteś super chłopak, także. No, nie, o proszę, mamusia pan dzieci. Tak, tak, tak. Proszę, jak się cieszy, no proszę. Co?